Świetnie się uczą, pomagają innym, realizują swoje pasje i udzielają się społecznie. Tak można opisać finalistów miejskiego etapu konkursu Ośmiu Wspaniałych w Tarnobrzegu. Celem tej ogólnopolskiej inicjatywy jest docenianie uzdolnionych i aktywnych młodych ludzi oraz promowanie właściwych postaw wśród uczniów. Kto w tym roku został wyróżniony? Idea samorządowego konkursu nastolatków Ośmiu Wspaniałych narodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a stało się to za sprawą Joanny Fabisiak. Wszystko rozpoczęło się w Warszawie, ale obecnie w konkurs angażuje się ponad osiemdziesiąt miast w całej Polsce. Eliminacje zostały również przeprowadzone w Tarnobrzegu, gdzie młodzi ludzie mogli pochwalić się swoimi dokonaniami. Komisja przesłuchała piętnastu uczniów z tarnobrzeskich szkół podstawowych oraz średnich. Co było brane pod uwagę?
Ja zawsze kładę nacisk na, taki, na, na, na taką całość osobowości danej osoby. Szukam osób kreatywnych, które mają dużo pasji, dużo zainteresowań, bo w dzisiejszym świecie młodych ludzi nie jest to oczywista sprawa, więc takich osób jest bardzo dużo, a oprócz tego są to osoby, które mają też wrażliwość serca, są otwarci na pracę charytatywną czy pracę społeczną, angażują się i w swoim środowisku szkolnym, czy rówieśniczym, czy też nawet działają już w, nawet w takich organizacjach bardziej, bardziej poważnych, można powiedzieć, na, na, na arenie nawet i takiej województwa, czy, czy nawet ogólnopolskiej, więc to też jest takie bardzo ciekawe, ciekawe zjawisko.
Karol Szozda, Emilia Wiącek, Sara Łuczakowska, Szymon Majcher, Alan Majda, Zofia Mierzwa, Zuzanna Podwysocka oraz Adrian Rutyna to tegoroczni zwycięzcy tarnobrzeskiej edycji konkursu Ośmiu Wspaniałych. Czym interesują się młodzi ludzie?
Interesuję się strażą pożarną od małego dziecka już chodziłem z moim tatą najbardziej do straży, to od niego tak się zaraziłem tą pasją. Od dwa tysiące siedemnastego roku jestem zapisany już w tej straży, a jeszcze udzielam się jako wolontariusz często. Założyłem grupę pomocy przedmedycznej w zespole szkół numer trzy w Tarnobrzegu, tak zwaną budowlanką, więc jestem po prostu dumny, że mi się udało takie coś osiągnąć.
Dodatkowo decyzją kapituły w ogólnopolskim finale konkursu Tarnobrzeg będzie reprezentował Adrian Rutyna. To uczeń czwartej klasy liceum ogólnokształcącego o profilu ratowniczo-pożarniczym w tarnobrzeskiej budowlance. Na co dzień jest również aktywnym strażakiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Chmielowie.
Nie powiedziałbym, że bardzo się tak spodziewałem. Miałem to w myśli, że może się znajdę, ale naprawdę jestem też w szoku, że to, się, to mi się w końcu udało. Totalny szok, że w ogóle zostałem wybrany takie coś, że nigdy w życiu takie coś mi się jeszcze nie udało osiągnąć.
W składzie kapituły poza ojcem Wojciechem Krokiem znaleźli się także nauczyciele, pracownicy Urzędu Miasta i miejskich instytucji oraz radni.
Podziękowania i upominki otrzymali wszyscy uczestnicy konkursu, a ich dokonania oraz aktywność zasługują na szacunek i powinny być wzorem dla rówieśników.
Wybór był bardzo trudny, dlatego że młodzież mamy w Tarnobrzegu bardzo wyjątkową i wspaniałą, tak mogę powiedzieć, ze swojego doświadczenia i pracy, i też tej młodzieży, która tutaj była. Młodzież w tym roku, te piętnaście osób było na bardzo wysokim poziomie, niezależnie od tego, czy byli ze szkoły podstawowej, czy ze szkół średnich, tu, więc dlatego ten wybór był bardzo, bardzo trudny i burzliwy, ale udało się wyłonić, myślę, że tych najlepszych. Zawsze szkoda, że nie wszyscy mogą być tak wyróżnieni, ale myślę, że, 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 że to też daje też taką piękną, piękną perspektywę na przyszłość, że rzeczywiście w Tarnobrzegu mamy bardzo dobrą młodzież.